Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus i zapraszam na kolejny odcinek z Kronik Myrtany. I tak jak, nie wiem, czy mówiłem pod koniec ostatniego odcinka, czy nie, pobiegałem trochę po okolicy, pozabijałem wszystko, co było w okolicy. Znalazłem wyjście z tej jaskini z młodymi pełzaczami, gdzie tam czyhały dwa zębacze na mnie. Zabiłem te dwa zębacze, okazało się, że zębacze wcale nie są takie trudne i one pilnowały takiego miecza Exagnem, który jest całkiem niezły, ale jest pod zręczność i jest jednoręczny, więc na nic mi się nie przyda, ale jest wart 120, więc całkiem nieźle. A mój konsart 600, więc raczej to 120 to jest jednak gówno warte, więc no nie wiem, czym się ekscytuję. Aha, i znalazłem najwyraźniej gdzieś kuszę. Nie wiem już teraz, gdzie ona leżała. Lekka kusza myśliwska, która jest ogólnie lepsza od tego, co mam teraz i niepotrzebnie zmarnowałem pieniądze, kupując tę kuszę. Nie mam pojęcia, gdzie ona leżała. Gdzieś leżała w każdym razie i mam, i jest lepsza <laughs> od tej, co miałem. I no, i dookoła już jest wszystko poczyszczone, więc spoko. Przypomniałem sobie, że jest jeszcze właśnie jakiś karczmarz, czy nie wiem, jak go tutaj nazwać, w tej winnicy, więc sobie z nim pogadamy teraz.
Czym się tutaj zajmujesz?
Jestem kucharzem. Na pewno słyszałeś, jak na mnie narzekają.
Kucharz, okej.
Gambert przesolił zupę. Gambert przypalił ścierwojada. <laughs> Żartuję. Akurat na gotowaniu się znam. Z biegiem lat sam zauważysz, że gotowanie to nie tylko położenie czegoś na patelni, w garnku czy nad paleniskiem. Gotowanie to zbiór doświadczeń, nie czytanie z kartki.
A to prawda akurat.
Znajdziesz dla mnie jakąś robotę?
Patrząc po tobie, podejrzewam, że raczej nie masz na myśli stałej pracy przy winogronach. Tak się składa, że akurat mam coś, w czym możesz mi się przydać. Większość zbieraczy na farmie pracuje tutaj na kontrakty, które określają ich wynagrodzenie w zależności od zebranych skrzynek winogron. O ile motywuje to do pracy, to sprawia równocześnie, że większość chłopców omija małe, dopiero dojrzewające okazy. Przynieś do mnie 2 tuziny takich kiści. O tej porze roku na krzakach pewnie będą głównie takie, więc nie musisz się specjalnie rozglądać.
No okej, zawsze coś.
Kto jest tutaj szefem?
W kuchni? To moje królestwo. Nikt nie będzie mi mówił, jak mam pracować.
Czyli możesz się obijać do woli?
Pracuj, gdy cię widzą. <laughs> Nikt nie ma prawa narzekać. Wszystko zawsze jest zrobione na czas. A że czasem spróbuję dodatkowo jakieś kiełbasy czy szynki. Jestem kucharzem. Muszę przecież poznać smak tego, co wrzucę do garnka.
<laughs> Nie no, jasna sprawa.
Powiedz po prostu, że umiesz kombinować.
No, no, uważaj, młody. Trzeba sobie radzić w życiu.
Jak sytuacja na winnicy?
Fatalnie. Coś złego dzieje się na tej ziemi. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie się stąd zaraz wynosić.
Pohandlujmy.
No, przepisy, rzeczy. U. Księga o historii produkcji, charakterystyce. Dobra. Interesuje mnie to. A może powinno? Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, idźmy pozbierać winogrona. Wiedziałem, że będzie quest ze zbieraniem winogron. Albo na tej, albo na tamtej poprzedniej winnicy, ale wiedziałem, że będzie. Dobra, to czego ja mam szukać?
Przebrany krzak, farmer. Ja mogę tutaj coś na tym przebranym krzaku? Coś kliknąć? Coś tu się może wydarzyć? Winogrono. No, ale nie wiem, czy to jest to winogrono, o którym mowa. Dorodny, przebrany. Może, kurde, ciężko mi określić, który to jest który. Wszystkie jest za daleko, jak podchodzę, to znikają. Znika oznaczenie. Ciężko, no kurwa, za daleko. No to podejdź, typie. Aha, bo to musi być od odpowiedniej strony jeszcze. O Boże. Aha, ale tu nic nie ma. Dorodny i nie ma nic. To ciekawe. No miałem podobno się za bardzo nie naszukać, a tu widzę, że jednak się naszukuję za daleko. No Chryste, panie. Aha, tu już szukałem. Dobra, oleję zaraz to zadanie, bo mnie denerwuje. Przebrany. Może przebrany i są ominięte, co? Nie, po prostu jak jest przebrany, to nic nie ma, czyli trzeba szukać dorodnych, ale nie wiem, czy to są te winogrona, które ja mam, czy nie. Mówił chyba tuzin, nie? No dobra, niech będzie. Dobra, no to może faktycznie chodzi o te dorodne, czyli takie, które...
Hej, ty!
Nie. Czemu namierzasz farmera, który stoi 4 metry od ciebie, a nie możesz krzaka, który stoi tuż przed tobą? Kolejny dorodny. No nie wiem, będę strzelał, że to są te. Jak zbiorę 12, to pójdę oddać tego questa. Czy spróbuję oddać tego questa. Tam jeszcze na dole w ogóle siedzi koleś, który bardzo się rozochocił, jak mnie zobaczył, w sensie wstał, ale nie gadałem z nim jeszcze. Ominąłem go szerokim łukiem, żeby pozabijać wszystko <laughs> tutaj dookoła. Parę ścierwojadów i polnych bestii. A i niedźwiedzia mi się udało zabić, jak nie patrzyliście. I to za pierwszym razem, także chyba jednak powinienem przeprowadzać walki, jak wy nie widzicie. <laughs> To mi chyba wtedy najlepiej idzie. No wiecie, mogę się skupić, nie muszę gadać i tak dalej, i tak dalej. A może po prostu to był czysty fart i tyle. Mało, że za pierwszym razem to jeszcze zero damage, także no... Całkiem nieźle. Dobra, ile już tego mam nazbierane i mam nadzieję, że to są te 20. No to przesadziłem i to grubo. No chyba, że to się okaże, że to nie te. To będzie problem. Bo nie jest napisane, że świeże, młode czy coś takiego, nie? Składniki, dorodny owoc, no właśnie. No, miało nie być dorodne, tylko właśnie miały być małe. Nie, takie świeżo dojrzewające w ogóle, no ale zobaczymy, no może o to chodzi. A może nie i straciłem właśnie niepotrzebnie 5 minut. Nie, to nie te. Kurwa. No to jakich tych krzaków mam szukać, no? Cholery jasnej. Bo są tylko przebrane i dorodne. W przebranych nic nie ma, w dorodnych są te zwykłe, no więc nie wiem, może tutaj poszperać. Powinno ich być dużo, więc nie będę miał problemu ze znalezieniem. No mam właśnie problem ze znalezieniem. No tu nic nie ma. Przebrany krzak winogron, mogę tu stać, nic się nie dzieje. Tylko pusta interakcja.
Nic poza tym. No i nie ma innych, no są przebrane i dorodne jakby. Jest po prostu winogrono, nie ma czegoś takiego jak młode winogrona. Dorodny, dorodny, woda. Nie ma innych po prostu. Chyba że jest szansa, że w dorodnych się pojawi ten... Nie, no raczej nie. Dorodny, kolejny. Winogrono. Ja mówił tuzin czy dwa tuziny? Bo teraz kurde nie wiem. Zleciłem przyniesienie dwóch tuzin. A to zmienia postać rzeczy. To ile ja tego mam? To już inna sprawa. Dobra, jeszcze dwa. Dwie kiście. Pyk, jedna. Oczywiście, że będą pojedyncze, nie? Nie będzie tak, że znajdę dwie albo trzy w jednym krzaku teraz, tylko jak zostały dwa, to bądź pewien, graczu, że znajdziesz te dwie kiście w dwóch osobnych krzakach. Nie ma, kurwa. Za łatwo. No jak za daleko, no kurwa mać. Męczące. O, a tu były cztery za to. Podejrzewam, że nie można znaleźć więcej niż cztery, więc jasne, że za ostatnim razem było najwięcej, ile się tylko da znaleźć. O Jezus, dobra. <laughs> To jest chyba ostatni odcinek, jaki dzisiaj nagrywam. Bo już mnie po prostu męczy ta gra trochę. Dzisiaj. Siądę sobie jutro do niej, a dzisiaj najwyżej połażę po terenach, w których już byłem i pozabijam wszystkie stworki.
Przyniosłem winogrona.
Doskonale. Trzymaj. To za fatygę.
Nie mogłeś po prostu zlecić tego pozostałym pracownikom?
To wino to trochę mój własny pomysł. Wszyscy tutaj wolą robić wszystko zgodnie z dawnymi tradycjami i boją się zmieniać stare receptury, choćby o jedną łyżkę przypraw. Wolę nie ryzykować, że Liam wyleje całą beczkę, gdy dowie się, że eksperymentuje. Cholera. Miałem nadzieję, że winogrona będą trochę bardziej kwaśne. Mam pomysł. Pomożesz mi dokończyć to wino, a gdy już sobie odsiedzi swoje na półce, to podzielimy się produktem końcowym. Co ty na to?
To zależy, co muszę zrobić.
Własne wino? Wchodzę w to.
Dobra, nie traćmy czasu. Żeby dokończyć przepis, będę potrzebował czegoś kwaśnego.
Ocet.
Niech pomyślę. Spróbujmy z jabłkami. Myślę, że 10 sztuk powinno wystarczyć.
Ja też mam, bo zbierałem sobie.
Jeśli nie masz żadnych przy sobie, to sprawdź sady obok winnicy. Gdyby ktoś się zaczepił, to powiedz, że ja cię przysłałem.
A, spoko, myślałem z wyprzedzeniem. Pozbierałem sobie te jabłka, żeby je właśnie zjeść i tam dostać bonus do siły, ale nie chciało mi się tracić czasu na ich jedzenie i mam chyba z 20 sztuk czy coś.
Mam te jabłka.
Zobaczmy.
Kwaśne. Dokładnie takich mi było trzeba. W międzyczasie zacząłem przygotowywać już zacier z winogron. Chodź, pomożesz mi, to uwiniemy się z tym w kilka godzin.
Okej, rozdrabniacz. Co będziemy rozdrabniaczować? I gdzie? No jak tak szybko będziesz chodził, to na pewno parę godzin zejdzie. Dobra, tutaj mam zaczynać. W jednym albo w drugim. Tak, mam ten? A, dobra. Nie było podświetlone, że mogę dokonać interakcji. No to jedziemy!
Czyli wino można już pić?
Nie. Błagam, kurwa, nie. Dobra, mogę podejść na szczęście. Chryste, panie, myślałem, że się zbagowało na dobre. No chyba się zbagowało na dobre. Nie, ty głupia gro. Ty cholerna gro, kiedy ja... Ja pierdolę, przecież ja nie zapisywałem w międzyczasie. No nie wierzę. Ty posrana... Co ja mam kurwa zrobić teraz? Serio? Aż tak dasz mi do zrozumienia, że już mam kończyć, a nie dopiero po tym odcinku? Nie wiem, idę w pizdu. No nie wierzę. I nawet nie mogę wyjść z gry teraz. Ja pierdolę. Nie, błagam, nie. Błagam, nie.
Najgorsza robota za nami.
Czyli wino można już pić?
Chłopcze, przed tym winem jeszcze długa droga. Najpierw trzeba pozwolić, by zaczęło fermentować, przefiltrować otrzymany produkt, później zlać do butelek. Spokojnie, tym zajmę się już sam. Muszę tylko zwolnić jeden z baniaków. Zlałem już poprzednią partię do butelek, żeby mieć miejsce na nasze wino. Mógłbyś ułożyć te butelki na jednej z tych półek? Tylko ich nie rozbij. Ja wracam do ksiąg. Muszę spisać aktualny stan magazynu.
Dobra, jakoś się udało, ale musiałem jeszcze raz zbierać te pieprzone winogrona. To co mam zrobić? Wino na półkach poukładać? Odłóż wino. Dobra, zrobię save, bo na wypadek, by znowu się coś miało zjebać. Wolę uniknąć takich rzeczy. Aha, bo ja tu pewnie dostałem i co? Całe wino, które mam? Sok winogronowy? To jest to? Nie wiem, co ja mam poodkładać. To? Nie wiem. A to co to jest? O, to będzie to. Dojrzewające wino. Pyk. A już.
Już nie mogę się doczekać, by spróbować naszego nowego wina. Może w końcu tchniemy trochę świeżego smaku w tą tradycyjną winnicę. Dobre wino potrzebuje jednak odpowiedniej, chwytliwej nazwy.
Chuj do dupy.
Wiesz, nigdy nie miałem głowy do takich rzeczy. Może ty masz jakiś pomysł?
Właściwie to mam kilka pomysłów.
Najlepiej będzie, jeśli napiszesz mi to na kartce. Mam jeszcze dziś trochę roboty, a wolę, żeby mi to nie uciekło z głowy.
Co my tu mamy? Nazwij. Aha, o Jezus Maria. Smoczy bełt.
Sam bym z pewnością na to nie wpadł. Miejmy nadzieję, że spodoba się pozostałym. Zanim wino będzie gotowe, minie trochę czasu. Poślę po ciebie gońca, gdy nadejdzie czas na pierwszą degustację.
Okej, no to fajnie. <laughs> O, dobra, idę pogadać z tym kolesiem, co tam gdzieś siedzi pod tą winnicą. I lecimy do klasztoru. Nie wiem, czy słusznie, czy niesłusznie, czy to tam mam szukać księgi o szachach, czy nie, czy faktycznie gdzieś w mieście są magowie, którzy to mają, nieważne.
Cześć! Ty też wędrujesz po całej wyspie w poszukiwaniu pracy?
Skąd wiedziałeś?
Może.
A nie wiesz przypadkiem, gdzie można znaleźć jakieś zajęcie? Zależy mi na jak najszybszym znalezieniu pracy.
Chłopie, siedzisz pod winnicą, no to pewnie tutaj, co?
Winnica jest tuż obok. Może tam spróbuj szczęścia?
To nie taki zły pomysł. Chyba tak zrobię.
<laughs> Wow, no kurde, i potrzebowałeś obcego człowieka, który by ci to powiedział. Dobra. Lecimy dalej w takim razie. Kurde, coś się kiepsko zaczynam czuć. Mam nadzieję, że mnie jakiś choróbsko nie rozłoży teraz, jak mam trochę czasu na nagrywanie. To cholera... Przepraszam, cholera jasna, więc coś rozkłada. Niedobrze, bardzo niedobrze. Ale tak to jest z moim szczęściem już. Prawo Murphy'ego jakoś, nie wiem, bardziej mam wrażenie niż do innych się stosuje do mnie. Ale to może mi się już po prostu tylko wyda. O, co tu się dzieje? O kurde, a faktycznie, bo było też o jakimś super turbodziku, który też terroryzuje okolice i to chyba on i kurna goni tego leśnego ścierwojada, czy jak on się tam nazywał. O, i bandę kretoszczurów też widzę. No tak, przecież ja zapomniałem już całkowicie, że tutaj są te... Że tutaj są te zleconka jeszcze poboczne do zrobienia. Dobra, chwila, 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 bo... Właśnie, pomału. Wściekły dzik! O kurde, ale on ma hapeków. Ale no to chciałbym właśnie może najpierw się zająć dzikiem, a potem kretoszczurem. Nie zapisałem pewnie przed całym tym. Nie, dobra, spróbujmy się może bez wczytywania. Zabiłem tego kretoszczura? Nie. Przestań go na mnie. <laughs> Nie, nie wierzę, nie wierzę, kurwa. Czemu, przepraszam, uderzyłem w mikrofon. Czemu on nie zapierdalał za tym ścierwojadem, żeby mógł w spokoju zabić tego kretoszczury, tylko nagle stwierdził, a chuj, jebać ścierwojada, wrócę się, kurwa, bo czemu nie? Jezus Maria.
Ale już naprawdę jestem dzisiaj podirytowany i to tak mega przez tę grę. Jak wczoraj mi się 5 odcinków nagrało zajebiście, co on zrobi z tym ścierwojadem? Zajebał go, dobra, wraca, chodź tu, kurwa, mnie nie denerwuj. Jak wczoraj byłem bardzo... Żebym się na te kretoszczury mi nie rzucił. O, i teraz będzie biegał zbagowany w tej z powrotem, ale jak tylko podejrzewam zacznę je tutaj zabijać, to się kurwa nagle pojawi. Możesz tego, co jest przed tobą, dziękuję bardzo. No to oczywiście jest za daleko nagle, nie? Masz 4-metrowy miecz, ale nie możesz trafić kretoszczura, który stoi zaraz przed twoją mordą, a on ze swoim 5-centymetrowym pyskiem może cię dosięgnąć. Jezus Maria. Czy 15 minut, dasz radę, <laughs> wytrzymasz to, chłopie. Spokojnie, dobra, ten dzik niech se tam gdzieś biega, mam na niego wyjebany, mam nadzieję, że nagle się nie zbaguje albo coś go nie zabije. Jakby co, to mam save'a. Dawaj, o kurde. Myślałem, że tu będzie ten... Tu będzie ten kretoszczur legendarny. No dobra, niedźwiedź też może być. Dobra, dzik chyba gdzieś tam wrócił. W międzyczasie. Oczywiście, że stoję pod słońce, czyli pod element krajobrazu, który zżera dosłownie zasoby mojego komputera. Nie wiem niby w jaki sposób, no ale w jakiś ewidentnie. Dobra, jedziemy z niedźwiadem w takim razie. Opa! Fajny sposób jest właśnie go tak unikać, jak on atakuje. O. <laughs> Cudowne, cudowne po prostu, fantastyczne. Naprawdę, jestem pod niesamowitym wrażeniem wszystkiego, co się tutaj dzieje. Kocie, nie denerwuj mnie, nie wchodź tu nawet, proszę cię, bo zaraz możesz zostać ofiarą postronną tego, co tu się dzieje. Chodź tu, jebany niedźwiedziu. O, jest, dobra nowina się pojawiła, zaczynam czuć obiadek. Więc zaraz, zaraz się najem i będzie cudownie. Moje życie stanie się nagle lepsze. Boję się, że zaraz spadnę gdzieś tutaj. A ty byś mógł. Ty spadł, to bym się nie pogniewał. Dobra, byle nie patrzeć gdzieś tam w prawo, bo tam nie wiem, co tam jest, ale ewidentnie coś tak turbo wymagającego, że gra postanawia się po prostu wysrać w tym momencie. I sprawiać, że mój komputer też sra po prostu brakiem performance'u. Jest! Dobrze. Całkiem nieźle już mi idzie z niedźwiadkami, muszę przyznać. Czegoś tu pilnowałeś, kolego? Nie. Dobra, ale słyszę dzika chyba wrócił.
Czy nie? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Chociaż jedną legendarną bestyję bym tutaj sobie ubił. O kurde, chyba czuję... Chyba karp się robi. <laughs> Już po świętach, ale rodzice tyle zamówili, że... A, tam jesteś, dobra. Tyle zamówili, że będziemy przez pół roku jeść teraz. I chyba właśnie karpik na... No o kurwa! Na obiad. Dobra, jebitny ten dzikun faktycznie. Machaj, machaj! Kurwa, ja pierdolę. Jeszcze 10 minut, wytrzymaj, wytrzymaj, błagam, wytrzymaj. 10 minut i kończymy. Jakby ja sobie potem pobiegam po okolicach, które już zwiedziłem i pozabijam zwierzęta, których jeszcze nie pozabijałem. I to jest mój plan na resztę dnia. A tak naprawdę to nie, bo dzisiaj Sylwester. <laughs> Więc plan na resztę dnia jest zgoła inny. Ale może na jakąś najbliższą godzinkę albo coś takiego. Cyk. Zapis po wyhealowaniu i lecimy na tego dziksa. Będzie dużo expa, będzie też może jakaś legendarna skóra, którą sprzedam też za jakieś konkretne pieniądze. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, chodź. A, tam jesteś, chodź. Taktyka chyba podobna jak na niedźwiedzia. Czyli albo odskakiwać do tyłu, albo właśnie spróbować go uniknąć gdzieś na bok. Nie wiem, co lepsze. Skakiwanie do tyłu wydaje się być całkiem w porządku, tym bardziej, że on przestał stosować tę taktykę. Jak on to tak będzie tańcował, to powinienem dać radę. Pyk. <laughs> Pięknie. Dzika skóra wściekłego dzika. Zajebiście. A, z tych kretoszczurów pozbierałem? Nie, nie pozbierałem. Byłem zbyt zaaferowany tym, że ten dzik tu gdzieś <laughs> grasuje. Ale ten kretoszczur też tu gdzieś jest i szaleniec z siekierą też tu gdzieś chyba jest. Więc jestem ciekaw, gdzie, kto, co i jak. Dobra, co my tu mamy? Ognisko, tam jakieś wilki na górze, obalone drzewo. Dobrze. Co tam na górze się na mnie czai? Wilki, wargi, co tam będzie? Nie wiadomo. O, to też zwykłe dziki. No dobra, zabijemy, bo to też zawsze skóra. Gdzie te ścierwojady tam? Tutaj. Zawsze zwykła skóra. A to się też przyda. Dobra, czy one się na mnie odpaliły? Jeden. Kurna, latający ścierwojad. Dobra, chodź tu, dziku.
Tak, już tu tyle expa się wala po tych lasach i to takiego w miarę łatwego, no to czemu by nie? Ja nie mam dokładnych lokalizacji chyba i tego kretoszczura, i tego szaleńca, więc po prostu podejrzewam, muszę zwiedzać okolice i liczyć, że... No oczywiście, oczywiście, oczywiście! Że się cała kurwa zgraja nagle musiała zlecieć. Dobra. Do tyłu. Najpierw dzika, bo dzik jest bardziej niebezpieczny. O mój Boże. Tak, oczywiście, że podleciał w górę i nie mogę go trafić. No i ścierwojad jeszcze, no oczywiście. Jezus Maria! Co tu się dzieje? Dzisiaj to ja nie wiem nawet. Dobra, spokój, chyba tak. <laughs> Nie, ten przycisk. Mi pozbierać, co jest do pozbierania.
Nic tu nie ma.
Ten dzik załatwiony. Cyk, cyk. No trochę hajsu też z tych skór, mam nadzieję, będzie. Dobra, save, bo jak zaraz tu zginę, to coś wyleci przez okno. To bardzo możliwe, że przez zamknięte. Jeszcze jakieś dziksy? Jeszcze ktoś czai? Jest jeszcze jeden. Chodź tu. Nie jesteś tak silny jak twój dojebany kolega. Ale w ogóle fajna opcja, że są takie właśnie zlecenia na bestie grasujące gdzieś tutaj w pobliżu. Wiecie, niby zwykły potworek, ale właśnie taki dojebany bardziej. Dobra, to są czarne wilki chyba, więc nie powinno być problemu. Ale to różnie bywa. I to warg będzie. Nie wiem, zaraz się przekonam. Chyba warg. Oho. To może być długa walka. Ale liczę, że też jakaś satysfakcjonująca. No i dobra. O, o. W chuju satysfakcjonowany. W życiu nie byłem tak usatysfakcjonowany. Dobra, da się zabić tego warga, tym bardziej, że jest jeden, ale to nie jest zajęcie na ten moment. Tak jak mówiłem, jak skończę ten odcinek, to ja sobie pobiegam po terenach, które już znam, które już widziałem, które wy już widzieliście i przy których raczej nie powinienem znaleźć jakichś niesamowitych rzeczy. A, dobra, bo ja save'a zrobiłem zaraz przed tym, jak na mnie ruszył, ale chyba już mnie olał, dobra. Więc no, raczej będą minimalne szanse na to, że znajdę coś ciekawego. Tego będzie mi szkoda, jeśli bym wam nie pokazał. Dobra, tu się coś działo? Nie, tutaj ścierwojady tylko były. Fajnie by było znaleźć jeszcze albo chociaż tego szaleńca, albo tego kretoszczura.
Ale nic tu nie widzę. Na razie. Tutaj co się dzieje? O, co to są? Aha, szczury czarne. Dobra, to spoko. Pomyślałem, że coś przejebanego. No, chociaż może lepiej nie kozaczyć, bo się okaże, że szczury czarne są, no i są przejebane i zaraz mnie zajebią. Kurwa mać, nie wierzę, po prostu nie wierzę. Ja pierdolę. Ech, dzisiaj po prostu nie jest mój dzień. Co miałoby sens, bo jest ostatni dzień tego roku, więc <laughs> raczej mało prawdopodobne, że miałoby się potoczyć to wszystko dobrze. Mam nadzieję, że początek będzie lepszy niż początek zeszłego roku. Chociaż, dobra, jebać tego warga. Bo jak się zacznie z takim hukiem, jak mi się zaczął zeszły rok, to będzie po prostu cudo. No, ale to jest temat na inną historię. Dobra. To jest znowu jakieś rozwidlenie, nie wiem, które gdzie mnie zaprowadzi, ale teraz w tym momencie to chcę akurat zabić te szczury, bo mnie już wkurwiły. I mi nie da spokoju to, że one tu są i to jest przeciwnik, którego ja jestem w stanie zabić, tylko po prostu nie wiem, co się stało. O, i z jednym to ja se mogę machać, no ale z dwoma to se nie mogę machać, bo tutaj nie ma opcji zadawania obrażeń dwóm przeciwnikom jednocześnie, tak jak w Gothicu Trójeczce. To była akurat wygoda, muszę przyznać. Fajna rzecz, że jakby ktoś się... Och, ja pierdolę. Jak ktoś się nawinie pod miecz, no to dostaje obrażenia. Nie? Tak to działa. <laughs> Tak to jest w życiu raczej. To mnie znowu zablokowało. I to była akurat fajna rzecz. W Gothicu Trójeczce. Tutaj jakby dwóch przeciwników i już się robi się problem. Tym bardziej dwóch szybkich przeciwników, którzy podbiegają momentalnie i nie ma jak przed nimi w ogóle czmychnąć. Dobra, gdzie ja idę? Co mi mówi mapa? W którym ja się kierunku udaję? W kierunku dziesiątki. Mgliste moczary. Nie, tam bym nie szedł. Tam bym olał sprawę i zawróciłbym się do klasztoru. Dobra, moi drodzy, bo właśnie dostałem telefon, że obiadek gotowy. Nie będzie mi się chciało wracać i dogrywać tych 3 minut pozostałych odcinka, więc ten zrobimy trochę krótszy, bo jak już pewnie zdążyliście zauważyć i usłyszeć, moja poczytalność i moje nerwy są na wyczerpaniu, więc na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, możecie zostawić łapę w górę albo suba, albo jedno i drugie. Ja dziękuję bardzo wszystkim osobom wspierającym kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pewnie już ja sobie usiądę jutro, wyspany, chociaż pewnie nie, będę na kacu, więc będzie jeszcze gorzej, <laughs> ale nieważne. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć.